W sobotę o godzinie 20 na placu Piłsudskiego zorganizowano wiec poparcia dla strajkujących nauczycieli.
Witam serdecznie wszystkich mieszkańców Kutna, rodziców, uczniów, a przede wszystkim nauczycieli. Ja jestem tu dlatego, aby okazać, zamanifestować swoją solidarność ze wszystkimi nauczycielami, którzy w chwili próby muszą mieć nasze poparcie, nasze wsparcie i z tym przychodzę. Przez wiele lat sam pracowałem przy tablicy i myślę, że wiem, co boli, co wkurza, co irytuje nauczycieli.
Emocje są duże, niestety mi też się udzielają. Szanowni Państwo, zanim jest taki pomysł, byśmy z tych, znaczy nie zniczy, z tych świec, tak, tutaj wspólnie, symbolicznie ułożyli wykrzyknik. Wykrzyknik, który będzie symbolem tego protestu.
Proszę Państwa, nazywam się Stańska Dorota, jestem nauczycielką drugiego LO i chciałabym podziękować wszystkim rodzicom, wszystkim, którzy nas wspierają, podziękować naszym uczniom, bo widzę ich, i podziękować naszym rodzicom, bo też ich widzę.
Powiedzieć kilka słów do mikrofonu. Boją się nauczyciele i ja to rozumiem. Ja się nie boję.